Natomiast słodzone są te jogurty m.in. erytrytolem, który może powodować u niektórych pacjentów pewne zaburzenia żołądkowo-jelitowe. Na przykład pacjenci, którzy cierpią na SIBO, będą źle reagowali na tego typu słodziki i będziemy szukali jeszcze innych zamienników. Natomiast dla zdrowych osób jest to jak najbardziej fajna przekąska. Masz na przykład alergię na białka mleka krowiego lub na przykład nadwrażliwość na różnego rodzaju słodziki, na przykład erytrytol, możesz wybrać taką wegańską opcję jogurtu, który również ma sporo białka, mało kalorii i dodatkowo jest fortyfikowany różnego rodzaju witaminami, na przykład witaminami z grupy B czy witaminą D. To jest również fajna opcja, na przykład dla ludzi preferujących dietę wegańską. Podsumowując, najważniejsza rzecz to mieć w nawyku czytanie etykiet po prostu. Nauczcie się zwracać uwagę na to, co jest napisane. Zwracajcie uwagę na skład, zwracajcie uwagę na ilość kalorii i jeśli rzeczywiście będziecie to kontrolowali, to jakość waszego żywienia będzie na dużo wyższym poziomie.